Być może dzięki temu następuje jakieś odczarowanie takiego trochę też pewnie stereotypowego podejścia do muzyki właśnie poważnej, że jest ona właśnie bardzo poważna, że trzeba się ubrać we frak przynajmniej. Myślę, że to jest bardzo dobra idea, żeby faktycznie wychodzić z kulturą wyższą w nasz codzienny świat, codzienne życie, zakupy, kawę czy lunch. Idea jest, jest szczytna, jest bardzo dobra. Na pewno trudne warunki, niespotykane dla, dla, dla pianistów klasycznych w sali filharmonii, tudzież w jakiejś innej sali koncertowej. No jest, jest cisza.
To są młodzi ludzie, którzy grają w salach koncertowych, grają na konkursach i tam stykają się raczej z ciszą i skupieniem. Tutaj są warunki zdecydowanie inne.
Tak, myślę, że to jest dobra szkoła. Po pierwsze, warto się sprawdzać w różnego rodzaju warunkach, bo tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, yy, nawet w jakichś ekskluzywnych, hermetycznych salach koncertowych. Na pewno jest to miłe też przeżycie, bo trochę zbliża pianistę wykonawcę do, do ludzi.
Młodzi wirtuozi na szachownicy to cykl dziesięciu koncertów, na których chciałem, aby szerokiej i też przypadkowej na pewno publiczności pokazać młodych, zdolnych poznańskich pianistów. Celowe jest działanie, aby wyjść z czymś, co nazywamy kulturą wysoką, wyjść na, na ulicę. Nie do końca wyszliśmy na ulicę, bo wyszliśmy przecież w przepiękne wnętrza Starego Browaru, ale właśnie o to chodziło. Taka jest też idea Starego Browaru, prawda? Aby ta sztuka była przypadkowo napotykana przez ludzi, którzy wcale nie spodziewają się, ani też nie mają zamiaru na tą sztukę trafić. Więc ja nazywam to muzyczną biżuterią, która jest piekielnie ważna, dlatego że, że żeby pozyskiwać nowych ludzi, nowych słuchaczy, melomanów, czy żeby ludzi w jakiś sposób wychowywać. Przepraszam za sformułowanie, ale jednak jeżeli chodzi o kulturę, to ktoś taką rolę musi przejmować i tutaj wielki pokłon dla, dla pani prezes Grażyny Kulczyk i dla Starego Browaru, że takie działania są, mają miejsce.